Cześć wszystkim. Nazywam się Kasia i mam dla was historię, która kompletnie zmieniła moje życie. To opowieść o zdradzie, bólu, ale też o sile, której nawet nie wiedziałam, że w sobie mam. Wyobraźcie sobie dzień, który powinien być pełen radości. Ślub waszego ojca. A teraz wyobraźcie sobie, że tego samego dnia wyrzuca was z domu, jakbyście byli nikim. Jakby wszystkie lata, które spędziliście razem, nagle przestały się liczyć. Brzmi niewiarygodnie? Właśnie to mi się przydarzyło. Dzisiaj opowiem wam, jak mój świat runął w jednej chwili, jak musiałam się podnieść z absolutnego dna i co się stało, gdy rok później ten sam człowiek, który mnie odrzucił, stanął przede mną z łzami w oczach, błagając o drugą szansę. Czy mogłam mu wybaczyć? Czy powinnam? Ta historia zmusi was do zastanowienia się, gdzie leżą granice przebaczenia i czy miłość rodzicielska może przetrwać wszystko. Jeśli chcecie poznać całą historię, zostańcie ze mną do końca. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli podobają wam się tego typu prawdziwe historie i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści. A teraz napiszcie w komentarzach, z jakiego kraju i miasta nas oglądacie. Jestem bardzo ciekawa, skąd jesteście. No to zaczynamy. Wszystko zaczęło się dwa lata temu, w chłodny październikowy wieczór w Krakowie. Pamiętam ten dzień dokładnie, bo właśnie wtedy tata po raz pierwszy wspomniał o Agnieszce. Siedzieliśmy w naszym małym mieszkaniu na Kazimierzu. Ja robiłam herbatę, a on przeglądał telefon z uśmiechem, którego dawno u niego nie widziałam. Od śmierci mamy minęły już trzy lata, a my z tatą stworzyliśmy własny sposób życia. Byliśmy sobie najlepszymi przyjaciółmi. Co wieczór rozmawialiśmy, śmialiśmy się, wspominaliśmy mamę. Byłam jego jedyną rodziną, a on moją. Kiedy powiedział mi, że poznał kobietę, szczerze się ucieszyłam. Tomasz, mój tata, był jeszcze młody. Miał zaledwie pięćdziesiąt dwa lata. Zasługiwał na szczęście, na towarzysza, na nowy początek. Wiedziałam, że mama by tego chciała. Agnieszka miała czterdzieści pięć lat. Pracowała w banku i wydawała się miła podczas naszego pierwszego spotkania w kawiarni przy rynku głównym. Uśmiechała się dużo, pytała mnie o studia, o plany na przyszłość. Tata patrzył na nią z takim uwielbieniem, że poczułam się wzruszona. Ale coś było nie tak. Nie potrafiłam tego nazwać, to było jak lekki niepokój gdzieś z tyłu głowy. Może to było w sposobie, w jaki patrzyła na mnie, gdy tata nie patrzył.
Może w tym, jak szybko zaczęła przejmować kontrolę nad jego życiem. Po miesiącu już mieszkała u nas. Po dwóch miesiącach zmieniła całe wnętrze mieszkania, wyrzucając rzeczy mamy, mówiąc, że trzeba iść do przodu. Nie pytała mnie o zdanie, nie pytała taty naprawdę. Po prostu to zrobiła. Zaczęłam zauważać zmiany w tacie. Jego przyjaciele przestali przychodzić. Jego brat, mój wujek Marek, z którym był bardzo blisko, nagle stał się osobą, o której tata mówił z irytacją. Agnieszka miała dar do tego, żeby w subtelny sposób odsuwać ludzi od niego. Zawsze miała jakąś historię, jakiś powód, dlaczego spotkanie z przyjaciółmi nie jest dobrym pomysłem. Zaczęłam interweniować. Próbowałam rozmawiać z tatą, ale on był zaślepiony. Po raz pierwszy w życiu poczułam, że tracę go i to było przerażające. Trzy miesiące po ich poznaniu tata ogłosił zaręczyny. Byłam w szoku. Trzy miesiące to nic. To za mało czasu, żeby naprawdę poznać człowieka. Próbowałam to łagodnie zasugerować, ale Agnieszka od razu to przechwytywała. Przy kolacji powiedziała ze słodkim uśmiechem, że rozumie moje obawy, ale niektórzy ludzie po prostu wiedzą, gdy znajdą swoją drugą połowę. Tata przytaknął, ściskając jej dłoń. Poczułam się jak intruz we własnym domu. Sytuacja zaczęła się pogarszać. Agnieszka zaczęła sugerować, że jako dwudziestotrzyletnia kobieta powinnam już dawno wyprowadzić się i żyć samodzielnie. Mówiła to przy tacie, dodając, że to dla mojego dobra, że muszę nauczyć się odpowiedzialności. Ja kończyłam studia magisterskie, pracowałam na pół etatu w księgarni i pomagałam tacie z rachunkami. To mieszkanie było moim domem od zawsze. Urodziłam się tu, wychowałam, przeżywam śmierć mamy. Każdy kąt miał dla mnie znaczenie. Ale Agnieszka była jak woda, która cierpliwie drąży kamień. Dzień po dniu, rozmowa po rozmowie, zaczęła zmieniać sposób, w jaki tata na mnie patrzył. Nagle byłam egoistyczna, bo nie chciałam się wyprowadzić. Byłam niewdzięczna, bo kwestionował jej decyzję. Byłam zazdrosna o jego szczęście. Tata, który zawsze mnie bronił, który był moim największym wsparciem, zaczął wątpić we mnie. To było jak powolna tortura, obserwowanie, jak ktoś zabiera ci osobę, którą kochasz najbardziej na świecie. Ślub zaplanowano na czerwiec, dokładnie rok po ich poznaniu. Pomagam w organizacji, mimo że czułam, że to wszystko jest błędem. Byłam przy wyborze lokalu, przy degustacji potraw, przy wszystkim. Robiłam to dla taty, bo mimo wszystko chciałam, żeby był szczęśliwy. Może się myliłam, może Agnieszka naprawdę go kochała, może ja byłam tą, która nie potrafiła puścić przeszłości.
Próbowałam dać im szansę, próbowałam być otwarta, ale gdzieś głęboko czułam, że nadchodzi katastrofa. Dzień ślubu był piękny. Czerwcowe słońce świeciło nad Krakowem. Ceremonię zaplanowano w zabytkowym kościele na Stradomiu, a przyjęcie w eleganckiej restauracji z widokiem na Wisłę. Włożyłam jasną sukienkę, którą wybrałyśmy razem z tatą miesiąc wcześniej. Robiłam makijaż, starając się nie myśleć o tym, że mama nie dożyła tego dnia, że nie zobaczy taty u boku innej kobiety. Łzy same cisnęły się do oczu, ale powstrzymywałam je. To był jego dzień. Ceremonia była piękna. Tata wyglądał szczęśliwie. Choć dostrzegłam w jego oczach cień czegoś, czego nie potrafiłam nazwać. Agnieszka była promienna w swojej białej sukni, uśmiechała się szeroko, jakby zdobyła największą nagrodę na świecie. Podczas przyjęcia siedziałam przy stole z wujkiem Markiem, którego Agnieszka umieściła jak najdalej od pary młodej. Rozmawialiśmy cicho, oboje czując ten sam niepokój. Wszystko zmieniło się po trzeciej godzinie przyjęcia. Agnieszka nagle zaczęła płakać, głośno i teatralnie, wskazując na mnie. Tata podbiegł do niej zaniepokojony, a ona zaczęła mówić przez łzy, że znalazła w mojej torebce list, który podobno napisałam do jej byłego męża, próbując zniszczyć jej reputację. To było absurdalne. Ja nawet nie znałam jej byłego męża. Nigdy go nie spotkałam. Próbowałam się bronić, ale ona była doskonałą aktorką. Goście zaczęli patrzeć, szeptać między sobą. Tata podszedł do mnie z taką furią w oczach, jakiej nigdy wcześniej u niego nie widziałam. Krzyczał, że jestem zazdrosna, że od początku próbowałam sabotować jego szczęście, że nie mogę znieść, że znalazł sobie nowe życie. Próbowałam mu wytłumaczyć, że to kłamstwo, że nigdy bym czegoś takiego nie zrobiła, ale on nie słuchał. Agnieszka płakała na jego ramieniu, mówiąc, jak bardzo boli ją moja nienawiść. A potem tata powiedział te słowa, które rozbiły moje serce na kawałki. Wynoś się. Wynoś się stąd i nie wracaj. Nie jesteś już moją córką. Sala zamilkła. Wujek Marek wstał, próbując interweniować, ale tata był nieugięty. Musiałam wyjść. W dniu jego ślubu, przed wszystkimi gośćmi, zostałam wyrzucona jak śmieć. Następne tygodnie były najgorsze w moim życiu. Wujek Marek przyjął mnie do siebie, mieszkał w małym mieszkaniu na Podgórzu. Płakałam każdej nocy, próbując zrozumieć, co się stało.
Jak mogłam w jednej chwili stracić wszystko? Ojca, dom, poczucie bezpieczeństwa. Próbowałam do niego dzwonić, ale nigdy nie odbierał. Wysłałam wiadomości, błagając o rozmowę, o szansę wytłumaczenia się. Nic. Całkowita cisza. Musiałam się pozbierać. Nie miałam wyboru. Ukończyłam studia, mieszkając u wujka i pracując w księgarni na pełny etat. Dni zlewały się w jedno, żyłam na autopilocie. Przyjaciółki próbowały mi pomóc, zapraszały na kawę, na spacery po plantach, ale nic nie pomagało. Ta pustka po tacie była nie do wypełnienia. To nie był zwykły konflikt rodzinny. To było kompletne odrzucenie przez osobę, która powinna kochać cię bezwarunkowo. Z czasem zaczęłam słyszeć plotki. Znajomi taty dzwonili do wujka, opowiadając, że Agnieszka całkowicie przejęła kontrolę nad życiem mojego ojca. Zarządzała jego finansami, odizolować go od wszystkich bliskich, a ich małżeństwo wyglądało bardziej jak związek więźnia i strażnika niż partnerów. Tata wyglądał źle, schudł, rzadko się uśmiechał. Ale nadal mnie nie kontaktował. Nadal wierzył w jej kłamstwa. Mijały miesiące, a ja powoli uczyłam się żyć z tą raną. Znalazłam lepszą pracę w wydawnictwie, wynajęłam własne małe mieszkanie na Zabłociu. Budowałam nowe życie, kawałek po kawałku. Były dni, gdy czułam się silna, dumna z tego, co osiągnęłam sama. I były dni, gdy płakałam, patrząc na stare zdjęcia z tatą, zastanawiając się, czy kiedykolwiek zrozumie, że został zmanipulowany. Rok minął jak jedna długa, bolesna lekcja o tym, że czasami ludzie, których kochasz najbardziej, mogą zranić cię najgłębiej. I że czasami musisz nauczyć się żyć z tą bliznę, nawet jeśli nigdy nie zagoi się do końca. Był pochmurny listopadowy wieczór, dokładnie rok i pięć miesięcy po tym fatalnym ślubie. Wracałam z pracy do domu, niosąc torbę z zakupami i myśląc o tym, co ugotować na kolację. Kiedy zbliżałam się do swojego budynku, zobaczyłam sylwetkę siedzącą na schodach przed wejściem. Serce stanęło mi na moment. To był tata. Wyglądał okropnie. Schudły, postarzały, z głębokim smutkiem w oczach. Kiedy mnie zobaczył, wstał, a łzy zaczęły spływać po jego twarzy. Powiedział, że Agnieszka odeszła trzy miesiące temu, zabierając większość jego oszczędności. Okazało się, że miała długi, które spłacała z jego pieniędzy. Manipulowała nim, odizolowała od wszystkich, a gdy wykończył jego zasoby, znalazła kolejną ofiarę i zniknęła. Tata został sam, zrujnowany finansowo i emocjonalnie. Jego przyjaciele odwrócili się od niego. Wujek Marek ledwo z nim rozmawiał.
Został mu tylko ja, błagał o przebaczenie. Mówił, że był ślepym głupcem, że uwierzył w jej kłamstwa, że nigdy nie powinien był mnie wyrzucić, że każdego dnia przez ten rok i pięć miesięcy żałował, ale był zbyt uparty i zawstydzony, żeby przyznać się do błędu. Teraz, gdy został sam, zrozumiał, co stracił. Płakał na moich oczach. Ten silny mężczyzna, który zawsze był moją skałą, teraz był kompletnie załamany. Stałam tam, patrząc na niego i czułam mieszankę emocji tak intensywną, że ledwo mogłam oddychać. Gniew za to, co mi zrobił, smutek za cierpieniem, które widziałam w jego oczach. Miłość, która mimo wszystko nigdy nie zniknęła. I pytanie, które zapętlało się w mojej głowie, czy mogę mu wybaczyć? Czy powinnam? Ta rana była tak głęboka, zostawiła bliznę, która już zawsze będzie częścią mnie. Powiedziałam mu, że potrzebuję czasu, że nie mogę po prostu zapomnieć o tym, co się stało, że zaufanie, które zniszczył, nie odbuduje się w jeden dzień. Wiedział, że na to nie zasługuje, ale błagał o szansę. Powiedziałam, że może przyjść za tydzień, porozmawiamy wtedy spokojnie. Potrzebowałam tego czasu dla siebie, żeby przemyśleć, co tak naprawdę chcę. Bo przebaczenie to nie tylko słowa, to proces, droga, którą trzeba świadomie wybrać. I nie byłam pewna, czy jestem gotowa na tę podróż. To był najtrudniejszy moment w moim życiu, ale nauczyłam się czegoś niesamowicie ważnego. Nauczyłam się, że miłość rodzicielska nie jest czymś oczywistym, że więzy krwi nie usprawiedliwiają wszystkiego i że czasami musisz postawić granice, nawet z osobami, które kochasz najbardziej. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza świadomy wybór uwolnienia się od gniewu, ale z zachowaniem pamięci o tym, co się stało. Z tatą powoli odbudowujemy naszą relację. To proces pełen trudnych rozmów, łez i szczerości. Może nigdy nie będzie tak, jak było kiedyś, ale budujemy coś nowego, opartego na zrozumieniu, że oboje jesteśmy tylko ludźmi, którzy popełniają błędy. Nauczyłam się też, że moja wartość nie zależy od tego, czy ktoś mnie akceptuje, nawet jeśli tym kimś jest mój własny ojciec. Jestem silniejsza niż myślałam i to coś, czego nikt mi już nie zabierze. Jeśli przeszliście przez coś podobnego, jeśli kiedykolwiek zostaliście zdradzeni przez osobę, której ufaliście, chcę, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami. Ta historia pokazuje, że nawet w najciemniejszych chwilach możemy znaleźć siłę, żeby iść dalej. Napiszcie w komentarzach, co byście zrobili na moim miejscu. Czy wybaczylibyście? Jakie są wasze granice przebaczenia? Jeśli podobała wam się ta historia, zostańcie ze mną na dłużej. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych prawdziwych historii, które poruszają i zmuszają do myślenia. Zostawcie łapkę w górę, jeśli uważacie, że takie historie są ważne. I pamiętajcie, zawsze warto walczyć o siebie, nawet gdy cały świat wydaje się być przeciwko wam. Do zobaczenia w następnym filmie.